Doznałem objawienia. Wczoraj nowa grupa rekrutów dołączyła do nas i została zaprzysiężona. Przyszli z daleka, ze wschodu, ze wszystkich stron świata. To, że przybyli tutaj właśnie w tym czasie, nie jest przypadkiem. Przynieśli wieści o innych obozach. Takich jak ten na południu, który oczyściliśmy. O obozach pełnych degeneratów, złodziei, narkomanów i morderców. Oni nam zagrażają. Wszystkim. Każdego dnia żyjemy w cieniu śmierci. Jednak cienia tego nie rzucają zdziczałe świrusy, które nas otaczają. One są częścią Bożego planu. One są częścią Bożej kary. Nie! Nie. Świrusy nie są zagrożeniem dla naszej egzystencji. Ludzie nim są. Jak Noe. Przed nami zbudowaliśmy arkę, by nas ocalić. Zachować. Całą wiedzę! A gdy wodę ustąpią, byśmy mogli odbudować ludzkość. Jednak teraz. Na końcu świata. Bóg nie sprawił, że oceany wystąpiły z brzegów, by zmyć przeklętych z powierzchni ziemi! Albowiem nie będzie żadnego chrztu z wody! Nie. W tej ostatniej erze. To my jesteśmy potopem! To my wyruszymy, by ochrzcić cały świat żywym ogniem! Dzisiaj rozpoczynamy świętą wojnę przeciwko tym, którzy ściągnęli na nas Boży gniew! Ruszamy na północ! Znaleźć grzeszników i zmieścić! mówi, sędzio. Dobra, mam nadzieję, że jesteś gotów, bo zaczynamy. Zaczynamy w tej chwili. Podaj współrzędne. Jasne. Czekaj, gdzie jesteś? Na środku Crater Lake, wyspa magów, obóz bojowników. Wyłączyłeś wyrzutnię rakiet? Kurwa, jeszcze nie. Zajmę się Daj tym. Daj znać, jak skończysz. Bez odbioru. Gdzie to wyrzutni? Gdzie one mogą być? No tak. Muszą być przy wieżach. Właśnie, nie zatrzymywać się. Ale żeby iść na wojnę z innymi obozami, jest. Masakr. No dawaj, ty, synu. Dobra. Ja sprawie. Muszę wrócić do Sary. Sara? Porucznik Whitaker, zgłoś się. Cholera. Czekaj, już idę. A nie możesz stanąć na straży, czy co ty tam robisz, o tam? Mam pani pilnować. Rozkazy od samego pułkownika. No to chrzanić rozkazy pułkownika. Hej, uważajcie na słowa. Sytuacja tutaj się zmienia. Jeśli nie wykona pani rozkazu, u się że jest czysto. Wszystko gra jest czysto. Okay? Jaki jest plan? Musisz się spakować, spadamy stąd. To jak mamy się wydostać? Wszystko obstawione. Zasz mi, o Brian? Jestem. Idziemy w stronę stożka, mam tylko jedną szansę. Rozumiałem. Bez odbioru. Kim jest O'Brien? Gdzie idziemy? Słuchaj, nie mam czasu wyjaśniać. Masz wszystko, nie będziemy tu wracać. Tak, jestem gotowa, chodźmy. Dobrze, trzymaj się blisko, a już zobaczymy. Hej. To na szczęście, na wszelki wypadek. Kim jest ten O'Brien i jak nas ten wyciągnął? Mówiłem już, tylko dzięki niemu cię znalazłem. To ten żołnierz Niro, który był wtedy, gdy wsadziłem cię do śmigłowca. O kurwa, Weaver! Nie, nie, nie! Tamten! Kanister! Tak. Żołnierzu! Słuchacie mnie? Skupcie się może na pracy! Tamten kanister! O tam! W górę! Tylko go nie opuszczajcie! Oż kurwa, puścił nas. Weaver nas puścił. Kurwa, więcej strażników. Okej, okay, zaczekaj. by ich ominąć. Dobra. Ten Obrajan znaczy gość ze śmigłowca. Przyjdzie tu? Tak, słuchaj, tu długa historia. Opowiem ci jak będzie bezpiecznie. Czekaj, to nie ciągle latają? Znaczy... Boże, Diko, muszą mieć zasoby, laboratoria, sprzęt. No, bo pewnie tak, pewnie to mają. Wiesz, sama możesz spytać o Briana, jak się spotkamy. Kolejny strażnik. Chwila. Odwrócę jego uwagę. A, tylko uważaj. Przepraszam, panią, ale to teren zamknięty. Jak śmiesz się tak odzywać do oficera. Wiesz, jaka grozi kara za niesubordynację? Ej, co? No. Całkiem nieźle. Kolejny strażnik. Może uda mi się go jakoś odciągnąć. A, tylko uważaj. Zajebiście. Chodź, już prawie jesteśmy. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę Boozera. Czyli e, chcesz jechać ze mną do Losleich? Pomyślałem, że jedziemy do Cloverdale. Nie, no jedziemy tylko. Chciałam go zobaczyć, jest dla mnie jak brat. Bo wiesz, nie zostało nam już wielu członków rodziny, co nie? Mogę się doczekać, kiedy zobaczę Buzera. Czyli e, chcesz jechać ze mną do Los Pomyślałem, że jedziemy do Cloverdale. Nie no, jedziemy tylko. Chciałam go zobaczyć, jest dla mnie jak brat. Bo wiesz, nie zostało nam już wielu członków rodziny, co nie? Ktoś tam był. Żołnierzu, tutaj proszę. Duże pani, tu nie można przebywać. Podważacie moje słowa, żołnierzu? Zdajecie sobie sprawę z co do? Ujęto nie wiem. Ty też dajesz radę. Widzę światło, chodź, zaraz będziemy na zewnątrz. No, dobra, jesteśmy, dotarliśmy na szczyt. Dobra, udało gdzie... nam się. Gdzie on jest, gdzie jest, gdzie jest śmigłowiec? Tu, zaraz tu będzie. Musimy tylko. Musimy... Oto i szczyt stoszka, skąd jak widzicie mamy fantastyczny widok. Pani porucznik? Jak pani widzi, wybrałem się z rekrutami na wycieczkę po wyspie. Właśnie mieliśmy zejść do Arki. Dołączcie. E, tak, e, panowie, to pani porucznik Whitaker. Odpowiada za opracowanie trucizny, którą można wykorzystać przeciw naszym wrogom. Zdrajca! co Co w to się... toższej? Się... To morderca i szpieg! Czemu Pamiętasz o o którym ci mówiłem? Mnie to jego przywódca, żelazny Mike z Los co Lago, To za pierdolenie. Nigdy w życiu nie widziałem tego skurwiela. oczy! Głuchowniku musi mi pan uwierzyć! Dobrze. Słucham. Przecież panu mówię, to zwykły szpieg. Matt, ten typ mhm. jest stuknięty. Nigdy wcześniej go nie widziałem. Wy, zjawia się z, z a my mamy z mu wierzyć. Nie w twoim niby jest. Naprawdę Co? kłamie? Co? Tak kurwa, tak myślicie? Ja nie kłamię. Niech pokaże swoje plecy. Co? E? Pokaż Kto nam plecy. Nie będę powtarzał. Najwyższy czas poznać prawdę. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Kapitanie, powiedzcie, to ósme czy dziewiąte przykazanie? E, niestety nie pamiętam sir. Powiedzcie mi, co widzieliście i nie kłamcie synu. Rozpoznam. W obozie los Lake zaatakował kobietę. Co ty znowu kurwa Papronu! Nie miał na sobie koszuli. Skurwiel ma tatuaż pokrywający całe plecy. Jakieś satanistyczne gówno. Jakiegoś psa martwego, który przegryza łańcuch czy coś, jakby to było nic. Ściągnąłem go z niej. Był kompletnie pijany, ale walczył za żarcie. Kto wie, co by się stało, gdyby mnie tam nie było. Niech pokaże nam swoje plecy i zobaczymy, kto kłamie. Przepraszam, pułkowniku, to jakieś kompletnie bretnie. Obróć go. Nosicie na plecach obraz, Cerbera. Okara Hadesa. To ciekawe, że przyłapaliśmy was przy wyjściu spod ziemi. Ale nie jesteście Cerberem, prawda? Niko Sen John! On nie Mówię, Wyjecie, pan, że ja nikogo za nie przywziem, a prawda? Prawda A Jesteście Judaszem! A wy pali porucznik! Co za zbieg okoliczności, że byliście z nim, kiedy nadleciał helikopter Niro! Pułkowniku, nie mam pojęcia, o czym pan mówi! Byliście w zaatakowanym obozie Niro! Jak długo nas szpiegujecie? Jak długo? Mat, przysięgam, ja nigdy Płatwa! bym nie. Tacy właśnie są włóczędzy. Tylko taki jak on mógł mnie zdradzić! Ale oficer! Pułkowniku! To byłem ja! To ja! Pułkowniku, ja skłamałem. Jak pan sprawdzi kieszenie, to znajdzie pan radio. Bo się z nimi skontaktowałem. A potem zacząłem kłamać. Skłamałem. Pani porucznik... Powiedziałem jej... Yy, że potrzebuję do sprawdzenia ładunku. A, ale tak naprawdę potrzebowałem zakładnika. Nikon Sen John. Włóczęgo. Jesteś tam? Tu Niro. Tu O'Brien. Włóczęgo. Przykro mi. Kapral Sen John jest niedostępny. Kto mówi? Czasami w poszukiwaniu prawdy... Przelewamy krew Niewinny. Przepraszam, moja droga. Uwolnić szeregowego z tak? tak? Tak. Zabierzcie tego włóczęgę do celi. Jutro o 7:00 stanie przed sądem i zostanie powieszony. Whitaker! dość tego. Mamy dużo pracy. Chodź. Opowiesz mi więcej o tym obozie Lost Lake. Tak jest. Opowiem panu wszystko. Tędy. Proszę. Chodź. Wstawaj. Oh. Oh.